Międzynarodowy Dzień Kobiet. Początki tego święta wcale nie są związane z ustrojem komunistycznym, a wywodzą się z Ameryki, ściślej z Nowego Jorku, gdzie 8 marca 1908 roku tysiące kobiet, pracownic fabryki tekstylnej, domagało się praw wyborczych i polepszenia warunków pracy. Właściciel fabryki zamknął strajkujące w pomieszczeniach fabrycznych z zamiarem uniknięcia rozgłosu. W wyniku nagłego pożaru zginęło 129 kobiet. Dzień Kobiet miał upamiętniać te ofiary walki o równouprawnienie. Święto pasowało do socjalistycznej propagandy, a sposób jego świętowania przywędrował do nas z ZSRR. Dzień ten był obchodzony obowiązkowo w zakładach pracy i szkołach. Komunistyczny scenariusz przewidywał wręczania paniom w zakładach pracy prezentów i kwiatów, których odbiór musiały często pokwitować. Prezentami były dobra materialne, jak rajstopy, ręczniki, ścierki, mydła, kawa czy herbata, których brakowało na rynku. Obchody święta miały przypominać obywatelom o wielkich ideach socjalizmu. Jakże inaczej obchodzi się to święto dzisiaj? W Łużnej uhonorowano panie z kół gospodyń, organizując dla nich wyjątkowe spotkanie w sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury. Zebrane kobiety powitał dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Henryk Waląg i Jan Wypasek. Były życzenia, kwiaty i symboliczna lampka szampana. Swoje życzenia do zebranych skierował również obecny na uroczystości radny Sejmiku Województwa Małopolskiego Paweł Śliwa.
Jakby mottem tego dnia chciałbym, żeby było słowa piosenki Renaty Przemyk. Babę zesłał Bóg. I tak niech zostanie.
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał Pan.
W części artystycznej zaprezentował się zespół taneczny Arabeska, kapela ludowa Skrzypki wraz z wodzirejem Marcinem Wąsem oraz zespół muzyczny Marshall Band.
A wiosna zielona, złoto twe zieleń trwa, wezmę swe ramiona. Jeszcze dzień najwyżej dwa, wszystko się odmieni. Nie oddam już swoich strat, zimy i jesieni. Jeszcze dzień najwyżej dwa, wszystko się odmieni. Ty zrozumiesz, ile jest nieba tu na ziemi.